Jedziemy dalej. A dzisiaj co wam powiem? Druga część naszego nagrania. Więc powiem wam dzisiaj trochę o tej ownerce. I jeżeli już ktoś tak naprawdę chce być tym ownerem, tak marzy, żeby mieć swoją ciężarówkę, żeby być ownerem tej kurwa jebanej ciężarówki, to jeżeli już ktoś chce to zrobić i w ten zawód brnąć tak głębiej, to bardziej polecałbym na tak zwaną wersję independent, czyli niezależną. Kiedy zakładamy firmę, kupujemy ciężarówkę, kupujemy przyczepę, naczepę i jesteśmy sami dla siebie kierowcami, sami brokerami, sami sobie szukamy ładunków, sami sobie prowadzimy księgowość, sami sobie wszystkim zarządzamy od A do Z. A tam księgowość można sobie zaoutsourcować, można komuś to zlecić, jakiejś tam firmie księgowej. Ja też prowadzę księgowość, ja prowadzę księgowość dla swojej firmy, ale też między innymi to jest też jeden z takich moich projektów, prowadzić księgowość innym firmom, na którym pracuję, czyli taka firma księgowa online. Jestem otwarty na prowadzenie komuś księgowości. W każdym bądź razie robić to tylko i wyłącznie na independent, więc nie angażować się w tą drugą opcję, która już nieraz została tutaj wspomniana przez wielu kierowców na internecie. Kiedy jesteśmy ownerem i jeździmy pod flagami jakiejś innej firmy. A niby mamy troszeczkę mniej opłat może z tym związane i tak dalej, i tak dalej. Ta firma nam szybciej wypłaca, bo kiedy jesteśmy na independent, musimy mieć troszeczkę większą płynność finansową, troszeczkę więcej pieniędzy i tak dalej, bo na independent sami sobie wszystko opłacamy, wszystkie podatki, opłaty, IFTA, nie IFTA, rejestracja pojazdu, wiele takich rzeczy, powiedzmy, które być może jeżeli jeździmy pod flagami innej kampanii, mogą być dla nas tańsze. Jak jeździmy na independent, są droższe, więcej opłat możemy mieć, być może droższe ubezpieczenie i tak dalej, te różnice jakieś tam są.
Jak jeździmy na independent, więc sami jesteśmy sobie, no, tak samo jak jesteśmy ownerem, sami kupujemy paliwo do trucka, sami go zalewamy, sami jesteśmy odpowiedzialni za obsługę tej ciężarówki, za wszelkiego rodzaju naprawy, wymiany oleju i tak dalej, i tak dalej, awarie na drodze, towing, no wszystko. Tylko że teraz, jak jeździmy dla firmy, pod flagami firmy, nie musimy mieć aż takiej płynności finansowej, tyle cashu na rynku, żeby zacząć. Zakończymy kółko, firma nam wypłaci od razu pieniądze. No tak samo jakbyśmy byli pracownikami tej firmy, czyli company driver. Jak zakończymy kółko, mamy praktycznie od razu pieniądze. Co tydzień są wypłacane pieniądze. I tak samo jak będziemy ownerem dla tej kampanii. Jeżeli będziemy na independent, no na te pieniążki często, gęsto trzeba troszeczkę poczekać, zanim dostaniemy. To może być nawet około miesiąca czasu. Czyli zaczynamy kółko, robimy kółko, zakończymy kółko, zdajemy papiery, wszystko, cyk, myk, rozliczamy się. Zanim nam za to kółko zapłacą, to może potrwać 30 dni. A my musimy robić następne, więc musimy mieć na paliwo, na to pierwsze kółko, czy pierwszą trasę gdzieś tam, na potencjalne naprawy i awarie pojazdu. Potem robimy drugie kółko, jeszcze nam za to pierwsze nie zapłacili, więc musimy znowuż mieć pieniądze na pokrycie paliwa, potencjalnych kosztów napraw, gdyby się coś stało, prawda? I no, tych kilka kółek musimy zrobić, zanim zaczną nam pieniądze płynąć, więc na dobrą sprawę, żeby zacząć jako independent, no trzeba mieć ze 20-30 tysięcy dolarów takiej płynności finansowej, żeby można było ten biznes, nazwać to biznesem, no w ogóle rozpocząć. Jako company driver już, czy jako kierowca, który jeździ pod flagami firmy, już tego nie potrzebuje. No ja tutaj oczywiście nie mówię o pieniądzach, które potrzebujemy na zakup ciężarówki, naczepy i tak dalej. Ja tutaj mówię taką płynność na działalność operacyjną, czyli na pokrycie kosztów paliwa i ewentualnych wydatków związanych z utrzymaniem pojazdu, napraw i tak dalej przez te powiedzmy 30 dni, zanim nam pierwsza kasa zacznie płynąć. Ale teraz, jak jesteśmy independent, jesteśmy sami dla siebie szefem, wszystko koordynujemy sobie sami. Jak jeździmy pod flagami innej firmy, z reguły co te firmy robią? Firmy kupują sobie nowe ciężarówki. Nowe albo prawie nowe, młode, za które płacą no dużo, dużo więcej pieniędzy, no bo to jest nowa ciężarówka. To są ciężarówki po 120, 150 tysięcy dolarów, może i nawet więcej, zależy jaka. Co te firmy robią? Firmy te ciężarówki dobijają przez pierwsze 3, 4, 5 lat, amortyzują je, mają odpisy amortyzacyjne. Odpisy amortyzacyjne są od wartości pojazdu. Więc jeżeli kupimy sobie ciężarówkę za 120 tysięcy dolarów, ja Wam mogę od razu powiedzieć, że ciężarówkę amortyzuje się przez 5 lat. Życie ekonomiczne ciężarówki z reguły amortyzuje się przez 5 lat. Jeżeli kupimy sobie ciężarówkę za 150 tysięcy dolarów i amortyzujemy ją przez 5 lat, nawet po linii prostej, tak zwany straight line metoda, jeżeli mamy 150 tysięcy dolarów, koszt bazowy ciężarówki i odpisujemy ją przez 5 lat, to mamy 30 tysięcy odpisu amortyzacyjnego rocznie. Jeżeli kupimy sobie ciężarówkę za 20 czy za 30 tysięcy i amortyzujemy ją przez 5 lat, no to będziemy mieli ile? 6 tysięcy? 6 tysięcy dolarów odpisu amortyzacyjnego rocznie, tak, jeżeli kupiliśmy ją za 30 tysięcy, 30 tysięcy podzielić na 5, 6 tysięcy. Czyli firma ma odpisy amortyzacyjne bardzo duże, powiedzmy 30 tysięcy dolarów rocznie, bo kupiła ciężarówkę za 150 kafli, a wy kupiliście za 30 kafli, więc macie tylko 6 tysięcy rocznie. Co to oznacza? To oznacza, że firma, która amortyzuje 30 tysięcy dolarów rocznie, może zarobić 30 tysięcy dolarów rocznie zupełnie bez podatku, a wy możecie już tylko zarobić 6 tysięcy dolarów rocznie bez podatku. To jest jedna sprawa, bo w przypadku jazdy dla firmy, pod flagami firmy, firma wam wyleasinguje ich ciężarówkę, która już jest stara, która będzie już zamortyzowana, zużyta. Firma miała korzyści z tych wszystkich odpisów amortyzacyjnych, gdzie odpisywała corocznie dużo, dużo większe pieniądze, a wam teraz tą ciężarówkę wypychają. Wy będziecie już mogli tylko amortyzować i będziecie amortyzowali i odpisywali znacznie, znacznie niższe pieniądze, te kwoty już będą nieduże. Najlepsze soki z tej ciężarówki zostały już wyciśnięte, bo ta firma już ją zużyła przez te kilka lat, a wam teraz spycha na was koszty i odpowiedzialność za ten złom, za ten sprzęt, za ciężarówkę, która ma już milion mil przejechane, może 700-800 tysięcy, może 1,5 miliona. 700-800 tysięcy, milion, półtora, to już są szroty. To już są szroty. No i ile to jeszcze pojeździ? Także tutaj już was robią troszeczkę na szare mydło. Bazują na tej kwestii, że wy po prostu tego nie wiecie. Kolejna kwestia jest taka, w zasadzie jeszcze ważniejsza, że Jesteście całkowicie uzależnieni od tej firmy. Ta firma leasinguje wam ciężarówkę, wy macie spłatę leasingu. Ta spłata zawiera kapitał i odsetki. Płacicie odsetki tej firmie za leasing tej ciężarówki. Macie jakiś payment miesięczny, który musicie płacić. Ta firma ma nad wami kontrolę. Jeżeli nie będziecie tańczyć do ich muzyki, robić tak, jak oni chcą, czyli nie będziecie brać ładunków, będziecie za bardzo się odzywać, będziecie się za bardzo kłócić, walczyć o swoje, bo będą wam wchodzić na głowę. Ta firma ma nad wami stosunkowo dużą władzę. A na jaką władzę? A taką, że może was zacząć odcinać i przestać wam dawać ładunki. I zmusi was wtedy do czego? Zmusi was do tego, że nie będziecie mieli ładunków, będziecie mniej jeździć, odetną was i zmusi was do tego, żebyście sobie odpuścili tą ciężarówkę i wam tą ciężarówkę zabiorą. Bo wy nie będziecie mieli nawet na spłatę tej ciężarówki, bo firma wam przestanie dawać 3 kółka do Kalifornii w miesiącu, tylko da wam jedno albo półtora i wy się nie wyrobicie na spłatę raty za tą ciężarówkę. Zamiast jeździć 4 kółka na Florydę na przykład, to firma was będzie przeciągać, będą wam kłamać, powiedzą, że nie mają ładunku albo zawsze jakiś tam powód sobie znajdą, żeby was zacząć odcinać, dlatego tylko, że zaczęliście się może za bardzo kłócić. A zaczęliście się za bardzo kłócić, bo wam dyspozytor wchodzi na głowę i chce was przekręcić, daje wam gorsze ładunki, albo nie chcą wam płacić na przykład za layover. Między innymi odszedłem z firmy mojej, dlatego że nie płacili mi za layover tyle, ile ja sobie żądałem. Ja nie będę się dawał wykorzystywać. Dyspozytorzy albo nie mieli dobrych ładunków dla mnie, albo mi specjalnie dawali kiepskie ładunki, więc miałem większe przestoje, więcej czasu traciłem. Ja się nie będę z nimi bawił w kotka i myszkę. Nie, to nie. Niestety, prawo jest takie, tak ekonomiczne, że kierowca ma dużo do powiedzenia w tej chwili na temat tego, jak chce jeździć, gdzie chce jeździć, na jakie trasy, ile chce mieć płacone, ile dni w tygodniu chce być na trasie, więc kierowca ma więcej do powiedzenia, ale jak jesteście ownerami dla firmy, to możecie już nie mieć tyle do powiedzenia, bo firma, jak będziecie za bardzo się rzucać i walczyć o swoje, stwarzać problemy, zacznie was odcinać i zmusi was do oddania tej ciężarówki, bo nie będzie was stać na spłatę raty za tą ciężarówkę. Nie będzie was stać po prostu.
Więc dlatego nie polecam bycia ownerem pod flagami firmowymi. Wy musicie iść całkowicie na independent. Jak ktoś zakłada biznes, to musi iść całkowicie na independent. Nie ma czegoś takiego, że jestem uzależniony od jakiejś innej firmy i pracuję pod nią i ta firma będzie mi mówić, dyktować warunki życia i będzie mnie wozić dookoła małego palca. Bo tak to popłyniecie. A są firmy, które w ten sposób postępują, będą z wami postępować. Czasami co mogą jeszcze zrobić, co doświadczyłem na własnej skórze, polskie firmy. Chłopak wyleasingował ciężarówkę od firmy starego szrota, który miał przejechane 1,5 miliona mil, a na dobrą sprawę to może i ze 2 miliony mil albo i więcej, bo oni kręcili te liczniki. Potem ta firma na koszt tego kierowcy sobie tą ciężarówkę ponaprawiała, bo sobie powymieniała opony, powymieniała sobie opony na koszt kierowcy, bo wtedy kierowca jest odpowiedzialny za wymianę opon i za koszt z tym związany, bo ty jesteś ownerem, ty jesteś właścicielem ciężarówki. Na twój koszt to idzie. Oni z ciebie zedrą, naprawią sobie samochód, ciężarówkę, zmienią opony, naprawią wiele innych rzeczy, a potem zmuszą cię w podstępny sposób do oddania tej ciężarówki, bo cię odetną z ładunkami, nie będziesz się wyrabiał ze spłatą i z ratami i tą ciężarówkę ci zabiorą prawnie, bo ty nie będziesz jej w stanie spłacać. Nie będziesz jej w stanie spłacać. A dlaczego nie będziesz jej w stanie spłacać? A bo ta sama firma cię odcięła od ładunków i teraz mniej jeździsz, mniej zarabiasz, nie stać cię na spłatę raty. Dajesz sobie spokój, bo widzisz, że wychodzisz na tym jak Zabłocki na mydle. Firma ci tą ciężarówkę zabierze, a i jeszcze do tego ty przez jakiś okres czasu ją ponaprawiałeś, powymieniałeś w niej opony, jakieś tam części w silniku i tak dalej, i tak dalej. Zrobią was na szare mydło, więc na to musicie uważać. Więc to tyle w kwestii jazdy, pracy jak owner, jeżeli to już tylko na independent. Ale ja nie polecam nikomu brnięcia głębiej w ten sport zwany truckerką. No jaki to ma sens? Zacząć sobie zarabiać, oszczędzać pieniądze, inwestować, kupić jedną, dwie, trzy nieruchomości na wynajem i panowie i panie, ja wam to mówię z własnego doświadczenia, to zmieni wasze życie o 180 stopni po prostu. Dochody zaczną wam płynąć z tych wynajmów. Nie będziecie już tak uzależnieni od tej pracy na etacie, od tych firm dziadowskich. Będziecie mieli większą swobodę, więcej dochodów. Amortyzacja nieruchomości, piękna sprawa. Tak samo jak amortyzujemy Ciężarówki, tak samo amortyzujemy nieruchomości. Nieruchomości mają troszeczkę większe życie ekonomiczne. Nieruchomości rezydencyjne na przykład mają życie ekonomiczne 27,5 roku, więc amortyzujemy nieruchomości przez 27,5 roku. Nieruchomości komercyjne, nie rezydencyjne, tylko komercyjne, generujące przychód mają 39 lat. Więc no, to nie jest 5 lat, tak jak w przypadku ciężarówki, ale więc ta amortyzacja będzie dużo, dużo mniejsza niż w przypadku ciężarówki. No chyba że kupimy nieruchomość, prawda, za odpowiednio wysoką kwotę, za, prawda, $1 000 000, półtora, dwa, ale jak kupimy nieruchomość za 100 czy 200 tysięcy, no to tak można powiedzieć mniej więcej w cenie ciężarówki nowej, no to ta amortyzacja będzie dużo, dużo mniejsza, no bo ta nieruchomość rezydencyjna jest amortyzowana przez 27,5 roku życia ekonomicznego, a nie przez 5 lat w przypadku ciężarówki, więc... Ale mimo wszystko będziecie mieli dochody pasywne z tego wynajmu, które będą właśnie ochronione tarczą podatkową w zupełnie legalny sposób i będą przychodzić do Was bez podatku. Nie będziecie uzależnieni od jakichś firm, prawda, które będą Was robić na szare mydło. Więc tak to mniej więcej wygląda. O, widzicie. Ja teraz jadę sobie do banku. Nic tak bardzo mnie cieszy, jak zdepozytowanie czeka od lokatora, który wysłał nam czynsz za wynajem. Lokator, o, piękny, dobry lokator, piękny lokator, który płaci nam dużo, dużo wcześniej. Dzisiaj mamy 26 kwietnia, a to już jest czynsz za maja, więc kilka dni przed terminem, przed upływem. Więc najprzyjemniejszy moment, kiedy wpłacamy czeka od lokatora. Tutaj widzicie, 1400 dolarów za wynajem segmentu. Nieźle. Więc to mi się podoba. Muszę sobie ustawić drugą kamerkę, bo tamta mi padła.
O! Więc jesteśmy w banku, mały depozycik. Dobry lokator płaci dużo, dużo wcześniej. Czasami to nawet i 2 tygodnie wcześniej już mam czeka. A dzisiaj o 4:30 za jakieś 2,5 godziny mam spotkanie z kolejnym lokatorem, żeby wynająć mieszkanie, któremu będę pokazywał mieszkanie właśnie. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Jeszcze tam jest paru lokatorów, którzy też dzwonili i też mają chęć zobaczyć, więc mam nadzieję, że mieszkanie będzie niedługo wynajęte.
Thank you very much. The receipt's on its way. You have a nice afternoon.
Thank you. Okidoki. A teraz jeszcze dzisiaj nie piłem kawy, muszę sobie walnąć kawę. Więc tak jak mówiłem, nie polecam ownerki, nie polecam w ogóle truckerki, jeżeli to tylko tymczasowo. Nie polecam ownerki pod flagami kampanii, bo będą was robić na szare mydło, a jeżeli już, to przynajmniej na to uważajcie, bo jak wy macie tą ciężarówkę wyleasingowaną od danej kampanii, to wy nie możecie jeździć dla jakiejkolwiek innej kampanii i robić cokolwiek innego. Wy jeździcie tylko pod flagami tej firmy i tylko dla nich możecie wozić ładunki. Jak oni was zaczną odcinać, no to wy jesteście uwaleni, no nie macie możliwości po prostu sobie powiedzieć, a to ja mam to gdzieś, ja sobie pojadę i będę jeździł dla innej firmy, tak? Porozwożę sobie ładunki dla innej firmy. No nie możecie tego zrobić. Jeździcie pod flagami kampanii jednej i do tego się zobowiązujecie. O, jadę do Dunkin' Donuts sobie walnąć kawkę. Bo po prostu takie jest prawo buszu.
Hi, how can I help you?
Hi, can I just get a black coffee?
What size?
Large, please.
Okay, a large black coffee. Anything else?
No, that's all. Thank you.
Okay, 271. You can pull around.
Thank you.
You're welcome. Hi, 271. How are you?
Hi, I'm good. Thank you.
There you go. No problem. All right, here you go. Have a good one.
Thank you.
No problem.
Dlatego właśnie przed tym ostrzegam. A jak mamy nieruchomość, zamieniamy dochody zarobkowe, obniżamy dochody zarobkowe, jak nam systematycznie wzrastają dochody pasywne. Dochody pasywne są dochodami, nad którymi pracujemy najmniej, a najwięcej z nich zatrzymujemy, bo państwo nam najmniej zabiera podatku, a dochody zarobkowe są najgorsze, najdroższymi dochodami. Najciężej musimy na nie pracować i najmniej z nich zatrzymujemy, bo najwięcej nam państwo zabiera w podatku, albo mówmy, nazywajmy rzeczy po imieniu. Najbardziej państwo nas okrada z tych dochodów. Więc taka jest właśnie zasada. Wraz ze wzrostem dochodów inwestycyjnych proporcjonalnie obniżamy dochody zarobkowe, bo pamiętajmy o jedno, praca na etacie to jest co? Oszustwo i przekręt. Dlatego, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, zanim postanowimy sobie kupić, wyleasingować albo wziąć na kredyt Maserati za 80 tysięcy dolarów albo jakąś inną Panamerę za setkę, To najpierw zbudujmy sobie jakieś dochody pasywne, zanim to zrobimy. Więc z pracy na etacie, jak ktoś kupuje sobie, bierze w leasing to Maserati albo tą Panamerę, albo coś tam jeszcze innego, leasinguje albo bierze na kredyt, to prawda jest taka, że po prostu go na to auto nie stać. Po prostu tego auta nie powinien sobie kupować. A jeżeli kupuje, bo na przykład jeździ na ciężarówkach, tak, i zarabia 7 czy 8 tysięcy miesięcznie, zarabia 7 czy 8 tysięcy miesięcznie na przykład, zarabia stówkę rocznie i on myśli, że sobie kupi Panamerę nową, jeszcze na kredyt, no to to jest jakaś pomyłka. Co z tego, że zarabia się 7 czy 8 tysięcy, ale żeby zarobić te 7 czy 8 tysięcy miesięcznie, to co się dzieje? Nie ma nas w domu! Nie ma nas w domu, zapieprzamy, jesteśmy na trasie 24/7 cały miesiąc. Jak będziemy mieli w domu może 2, 3, 4 dni wolne w miesiącu, może tydzień przy dobrych wiatrach, to będziemy szczęśliwi. Więc co to za życie? Jaki to ma sens? Dla mnie to nie ma sensu. Jak dla kogoś ma, no to okej, może sobie tak robić. Dla mnie nie ma i nikomu tego nie polecam. Trzeba sobie to przemyśleć. Pójść i sobie coś wyleasingować, to nie ma większego problemu. Ja sobie też mogę pójść i wyleasingować dzisiaj Maserati i wyjechać z nim z salonu. Ale tak nie robię, bo nie jestem na tyle naiwny. Nie da mi to satysfakcji tej życiowej. Większą satysfakcję życiową da mi co? Niepracowanie na pierdolonym etacie. O, to mi da satysfakcję. Więc zrób sobie przysługę i olej pracę na etacie. To wszystko w tym odcinku i siemano.